Kompetencje przyszłości to nie tylko wiedza i umiejętności techniczne, ale także umiejętności miękkie, których możemy nauczyć się w codziennym życiu. Mam na imię Mateusz, jestem kierownikiem laboratorium, a moje stanowisko jest świetnym przykładem tego, jak umiejętności miękkie przydają się w codziennej pracy. Istotnymi kompetencjami przyszłości będą krytyczne myślenie, czyli umiejętność analizowania informacji i formułowania własnych opinii na ich podstawie, oraz umiejętność podejmowania decyzji, czyli wybór najlepszego rozwiązania, uwzględniając szanse i ryzyka. Tej pierwszej można nauczyć się poprzez zadawanie krytycznych pytań. Warto nauczyć się również oddzielać fakty od opinii. Dla rozwinięcia tej kompetencji istotne jest również rozwiązywanie problemów, które wymagają głębszej analizy, ale mogą to być także wyzwania dnia codziennego. W podejmowaniu decyzji pomocne są analityczne myślenie i umiejętność przewidywania, które zdobywa się poprzez decydowanie o coraz istotniejszych kwestiach. Pomaga w tym też poczucie odpowiedzialności i pewność siebie. W mojej pracy umiejętność podejmowania decyzji i krytycznego myślenia pozwala mi patrzeć na pracę laboratorium z szerszej perspektywy, a dzięki temu usprawniać jego pracę i spełniać potrzeby klientów. Z podejmowaniem decyzji wiąże się jeszcze jedna ważna kompetencja przyszłości, a mianowicie odporność na stres. W pracy na stanowisku kierowniczym stres jest codziennością, ale szybkie działanie w kierunku rozwiązania problemów pozwala mi go z łatwością okiełznać. Zachęcam do postrzegania swoich talentów zdobytych poza szkołą i pracą jako istotnych dla pięcia się po szczeblach kariery zawodowej. Jeżeli tak jak ja chcesz rozwijać kompetencje przyszłości, zachęcam do skorzystania z wyszukiwarki na stronie Akademii Łukasiewicza.